No, dobra. To tutaj, to tutaj.
Słuchaj, co ty...
Uważaj, słuchaj, słuchaj tego.
Tak.
O. Słyszysz, jak dzwoni?
Co?
Słyszysz, jak dzwoni?
To nie słyszę, co mówisz, bo coś dzwoni.
No to, o, przestało. Wiesz, co to było?
Nie słyszę, co?
Wiesz, co to było?
No wiem.
Co?
Bęben.
Ty jesteś Bęben.
No bęben, pytałem się człowieka, mówi bęben.
Big Ben!
A Big Ben. Źle mi ten Hindus powiedział.
To jest Big Ben, proszę ciebie, to jest dzwon w tej wieży, to jest symbol Londynu. Tak w ogóle wygląda Londyn.
Jest potęga!
A.
Jest potęga! W ogóle bardzo dobrze, żeśmy z tego zmywaka, od tego Chińczyka, chociaż na chwilę się na Londyn wyrwali.
No pewnie, ile tam będziemy zmywać naczynia w piwnicy?
I teraz co?
Teraz zmiana, teraz myjemy, a oni myją. Znaczy my szamiemy.
Aha, że my teraz upokarzamy.
O, tak. Tak komuś wytłuszczę talerz, że go przez tydzień nie domyję.
Tak jest. Dawaj go.
Halo, jest tu kto?
<laughs> Patrz, kurde. <laughs> Jaki koper.
Halo, kolego!
Ej!
Oh, how are you, gentlemen? Welcome in my restaurant. Where are you from?
Nike! Just do it!
Coś ty powiedział? Co powiedziałem?
Nie wiem, na płocie było napisane, to przeczytałem.
A co? Merry Christmas.
Where are you from?
Uparty cholera.
Tak.
Co on się pyta?
A on się pyta?
Tę gębę naszykował, jakby się pyta, patrz.
Where are you from?
Tak, pyta się.
Pyta się, pyta.
Pyta się, bo na końcu tak zawinął.
Ale o co?
Która godzina?
To masz zegar na bębenie wałku?
To nie to, to drugie. On się pewnie pyta, skąd jesteśmy. Tak?
<laughs> Zgadnij. No nie ma łatwo z nami.
No? Kto to?
No.
Kto to, co to?
<laughs> Portugal, eh?
Co?
Portugal! Cristiano Ronaldo!
Nie, Ronaldo nie.
Portugalia, co ty głupi jesteś?
Co?
France, Thierry Henry, Zinedine Zidane!
Jaki Zidane? Gdzie?
Francja nie, po piłkarzach leci.
Ta.
Rozszyfrowałem gada.
Zidane nie.
Ukraine, Andrzej Szewczenko!
Kolego, nie męcz się, jedno słowo. Poland! Rozumiesz to?
Polska!
Poland! <laughs>
Poland?
Ta, ten.
No.
Troszkę nas zaskoczył.
Z takich bardziej znanych teraz to który by był?
Tomasz Jodłowiec. Samobój, ale strzelił.
Manuel Arboleda. Taki Słowianin ciemniejszy trochę. Pogoń Szczecin. 40 lat temu żeśmy wygrali z Anglią 1-1. Kojarzysz?
Oglądałeś to?
Dobra.
Dobra, ty, weź się jego zapytaj, skąd on jest taki cwaniak, wiesz?
Tak, dobra. Poland, my, Polska, a ty from YouTube? From to YouTube, ty.
No pytamy się o coś.
From Turkey.
Co?
From Turkey.
No to słyszałem, ale...
To jest gdzieś koło Fromborka?
Turkey!
A samo, przecież to jest ten Turek, kurde, Turek, Turek.
A. Zostaw! To nie jego wina. Turek jesteś? <laughs> Cześć? Ty! To ci powiem, Turek, że te swetry to mieliście syfiaste. Ja miałem taki wrąby sweter. Wrąb! Rąb! Rąb!
Nie czaj.
Inaczej. U nas w Polsce był jakiś taki król. I on się nazywał, ten nasz król, on się nazywał... Czekaj, jak ta wódka?
Chopin.
Sobieski! Sobieski! I ten nasz Sobieski wam Turkom kiedyś niemożliwie tyłek zlał.
Yes.
What?
Odtąd dotąd. Cały.
Nie, dobra. Nie ma co z nim gadać.
Dobra, jemy? Kebab?
Dobra.
Poprosimy kebaba z jagnięciną.
DWA. Surówki dużo nie ładuj.
Tak! Nie!
Nie ostro jeszcze.
I ostre! Tak! Czerwonego za dużo nie lej, żeby łba nie urwało. A jak przeleci przez łeb, żeby nie urwało stąd... No już wiesz. Skąd dokąd. Wszystko?
Z mojej strony to jest całość zamówienia.
Także galopuj do kuchni, bracie. Koniec. Proszę przystąpić do realizacji zamówienia.
Coś inaczej.
Enter!
Pardon?
Co pardon?
Chcesz w ryj?
Się zaczął stawiać, widziałeś?
Czekaj, czekaj, kulturalnie. Jak jest jagnięcina po angielsku?
Wiem tylko jakieś śledź po kaszubsku.
O, jak?
W pomidorach.
Czekaj, może bez tych polskich dzyndzli.
Bez ełą! To jest po angielsku.
Tak, tak, tak. Kebaba z jagnięcina. Jagnięcina!
Jagnięcina.
Sorry, gentlemen, I don't understand you.
Nie zna angielskiego.
Koncertowy tuman. Cześć, sposobem go wezmę. Jak niecina. Ja? Gnie? Ci? Na, na, na.
Też nie?
Nie. Za trudne.
Co trzeba łatwiejszego?
Ale co?
Do picia piwo.
Co?
Dasz radę piwo?
4 litery. Piwo. Piwo. 2. Coca-Cola? Nie Coca-Cola. Nie.
Juice?
Chyba tak. Piwo!
Orange or apple?
Duże czy małe?
Ja duże.
Ja też. Orange!
Okej.
Okej. Powiedz mu jeszcze to piwo jasne, pszeniczne z dolnej fermentacji.
Masz za dużo zębów, kolego? Patrz.
Mięso!
Mięso, widzisz tam mięso? Tamto mięso, to z czego to jest? From you żeście na druta nabili to.
Lamb.
Lam?
Lamb.
To koniec zdania?
Ty, no ale co to wcześniej robiło?
A co?
To biegało po lesie? Czy fruwało? Czy pływało? Czy trąbę miało? Czy liście żarło? Czy trawę żarło? Czy z nory wylazło, rozejrzało się, schowało?
Bu. Bu.
Bój siadało.
O to będzie cięższa przeprawa. Jakie zwierzę robi ból?
Nie, to w Londynie to wszystko może być. To nawet może być pies.
Pies?
Pies! Pies po polsku robi normalnie, jak człowiek hał hał. Ale już po angielsku pies robi wow wow. Może po turecku pies robi bubu. Się zdenerwuje, podleci bubu bubu za nogę. Pies!
Pies?
Pies!
To jest?
Pies!
Pies? Pies?
Bu. Bu.
Nie, nie, on mówi, że to nie jest pies, bo to ma rogi, a pies nie ma rogów.
Chyba że go żona zdradza, suka.
Cześć. Jakie zwierzę ma rogi?
Ślimak.
Krowa! Krowa ma rogi, krowa!
Krowa, krowa, ale krowa robi mu! Nie bu, on mówi bu, a krowa robi mu.
To może duża krowa mówi mu, jak jest po mutacji. A mała krowa, taka maluśka, przed mutacją, to mówi bu.
Zapytaj się go o to. Szybko, całym zdaniem.
Duża krowa. Duża, rozumiesz? Orange krowa. Mówi mu, a mała apple, mu, mała mówi tak, mała, pewnie tak, mała mówi. Jak jest mała krowa?
Co?
Jak jest mała krowa?
Krówka.
Dziecko krowa, jak się nazywa? Dziecko!
Ciele się nazywa.
Ciele!
Do przedszkola nie chodziłeś ciele, no.
Dobra, ciele, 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 tak. Ciele. A jałówka to kto?
Jałówka to jest co innego, bo jałówkę to mój ojciec brał do pracy.
Tak. To wałówkę brał do pracy. Jeśli w ogóle coś twój ojciec ma.
Ty no jałówkę brał, bo krowy pasał. Wałówka to jest córka woła.
A syn woła to?
Wołek.
Ciele? To jest?
Ciele?
Ciele? Koszula, widzisz koszulę? Koszula na ciele?
On jest ciele, baran jeden.
Cześć, stop!
Weź bo!
Stop, przecież my nie chcemy cielęciny, tylko jagnięcinę.
Ty, to ja wiem, co my chcemy, a wiesz, jak robi jagnięcina? Jagnięcina jak robi, wiesz? Coś ty zgłupiał z głodu?
Tak skwierczek się smaży.
Człowieku, chodzi o to, czyje to jest dziecko, jak się urodzi. Jagnię, to czyje to jest, komu?
Czyje to jest dziecko? To jest chyba dziecko tego, barana.
No barana dziecko to jest baranek.
A owcy?
Owieczka to są proste sprawy.
Ty, bo baran to jest mąż owcy.
Nie, to bardziej to jest szwagier kozy.
A dziecko kozy to?
No, koziołek!
Koziołek. To twoje dziecko się powinno nazywać Matołek. <laughs> Czyli baran nie, koza nie, owca nie, ty nie. To wychodzi na to, że jagnię to jest sierota.
Co?
Sierotę żeście zatłukli?
Excuse me.
No.
Are you hungry?
Co on chce?
Teraz się pyta, czy jesteśmy z Węgier. Tak, z Bukaresztu.
Tak. <laughs> Taki jesteś orange, a taki tuman.
Ty, idziemy stąd, bo się nie dogadamy z tym człowiekiem.
Nie ma szans.
Człowieku, idziemy stąd, bo się z tobą tutaj nie dogadamy. Języków się ucz, bo tu nic nie sprzedasz. Języki, rozumiesz? Pokaż mu. I sobie zapamiętaj, kto to był?
Poland!
Czyli?
Potęga!
Jaka?
Kosmiczna!
Międzynarodowa.
Rozumiesz? Ty! Idziemy, bo nas potęgę ten chiński kurdupel z roboty wywali.
Idziemy, idziemy, idziemy. Widzisz, bracie, tak naprawdę to robimy tu za murzynów.
Wy za murzynów, ja za Turka.